Witam serdecznie. Tym razem naleśniki z serem. Jest to danie naprawdę uniwersalne. Do tego potrzebujemy szklanka mąki plus dwie łyżki stołowe, szklanka mleka, szklanka wody mineralnej, gazowanej, dwa jajka, szczypta soli oraz dwie łyżki oleju roślinnego. Ok. I zaczynamy mieszać. Mieszamy na gładką masę, bez grudek. Do tego zrobię ser, dodam cukier waniliowy, owoce, to znaczy jagody amerykańskie i galaretkę malinową.
Where the sun don't shine,
Masa jest już prawie, prawie gotowa. Mikserem wydaje mi się nie byłoby to takie łatwe, ponieważ grudki by zostawały, a tak to można rozrobić szybciej. Masa już jest gotowa. Odstawiamy, niech się uspokaja. A ja się biorę za swój serek. Paczuszka cukru waniliowego. Jeżeli komuś będzie za mało słodkie, to trochę cukru czy słodzika. Mrówki. Jeszcze można za chwilę dodać. Proszę zostawić do dekoracji. Ja spróbuję troszeczkę do smaku. Dla mnie bomba. Nie używam dużo cukru. Nie słodzę kawy czy herbaty już od bardzo, bardzo dawna. Teraz wrzucę galaretkę.
Lazy rise, shrink that beak, sand those thighs. The good book says that we're made.
Tak to wygląda. Odstawiam to teraz do lodówki i biorę się za smażenie naleśników. Naleśniki już mam gotowe. Teraz zawijamy.
An updated version, it's a brand new world and we're re-emerging. We all can be beautiful too.
Myślę, że nie ma takiej osoby, która nie zje naleśnika. W garnku, w filiżance yy, rozpuszcza mi się właśnie teraz czekolada. Poleję na sam koniec. Moje naleśniczki już zawinąłem. Biorę trochę dżemu truskawkowego, daję na wierzch. Dobrze by było tak trafić z każdym na kant, gdzie się kończy ciasto naleśnikowe po zawinięciu. I troszeczkę przyklei to. Moja czekolada się już roztopiła. Moja podopieczna patrzy też z zaciekawieniem z pokoju obok, co ja robię. <laughs> Roztopiona czekolada.
Polewamy. To jest naprawdę bomba <laughs> kaloryczna.
It's time for a change. I wanna be beautiful.
I na koniec posypujemy lekko cukrem pudrem.
Give me the iron out here in the light.
Życzę wszystkim smacznego, bądźcie zdrowi, dbajcie o siebie, uśmiechajcie się do siebie i do swoich podopiecznych. Moc jest z Wami i do następnego razu. Cześć!
Stick it through my lid, my lip away down there.